Witajcie serdecznie, kochani. Dzisiaj druga część maratonu pisankowego. czterdzieści jeden pięćdziesiąt. Zobaczymy, czy Lotto jeszcze coś dołoży. Wynik jest całkiem już w porządku. Nawet nie spodziewałam się, że tak wyjdzie. Mazurek, mazurek i mazurek. No zobaczcie. A tu jest korona. Zdrapka z numerem czterdziestym pierwszym. Kapelusz, podkowa. Baranek, baranek i baranek. No wow. Jabłko, jabłko i jabłko. Super. Perełka, perełka i perełka. Zajączek, zajączek i zajączek. Super. Tulipan i koszyczek, czyli mamy pięć wygranych. Tu jest dziesięć. Czy tu będzie pięćdziesiąt złotych? dziesięć. dziesięć. Słuchajcie, pięćdziesiąt złotych. Wow. pięćdziesiąt złotych. Super, brawo. Aż spojrzę kontrolną, ja nawet nie wiem jaka H. Brawo, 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 brawo. Słuchajcie, to my już jesteśmy tak naprawdę na zero. A ja się tak bałam tego maratonu. czterdzieści dwa. Moneta. To no tylko do szczęścia motylka nam brakuje. Podkowa, jabłko. Tofi, drzewko. Jabłko, dzwonek. Liść, liść i marchewka. Jabłko, wiśnie, listek, parasol, koszyczek, parasol. No, powiem Wam, fajnie maraton wychodzi. czterdzieści trzy, aczkolwiek chyba więcej pisanki sercem już tak w większym maratonie nie będzie. Mazurek, drzewo, baba jabłko, drzewo, koniczynka, dzwonek, dzwonek i wiaderko, jabłko, mazurek, perełka, tulipan, dzwonek, biedronka. No powiem, że współczuję tym, kto <laughs> weźmie resztę tej paczki. No bo... Ale jak się ułożyło na końcu, słuchajcie. No ciekawe. czterdzieści cztery. Garniec. Mazurek, podkowa. Baranek, baranek i drzewko. Dzwonek, słońce. Tutaj już może nic nie być. Baba, kapelusz. Perła, jabłko. Słońce, koszyczek, listek i perła. Więc mówię, jeżeli nic nie będzie, no to jesteśmy na zero. A jeżeli coś będzie, to już jest plusem. Serducho.
Tulipan, tofi, koniczyna, baranek, zajączek, tofik, wiśnia, kwiat, koszyczek, koszyczek, koszyczek i już jesteśmy w maratonie na plusie, super. Kwiat i baba, dzwonek, jabłko. Tu mamy piątaka, ale jesteśmy już na plusie, super. Moneta. I czterdziesta szósta zdrapka, słońce, parasol, baba, tofik, marchewka, biedronka, koszyczek, koszyczek i koszyczek. No, zobaczcie. Marchewka, marchewka i listek. Tutaj potrolowali. Jabłko, jabłko i dzwonek. Tulipan, kurczaczek, a to pewnie piątka. Tak jest. No to pięknie ten maraton wychodzi. Jeszcze są cztery zdrapki. Mogą być już puste. Ja już im pozwalam. Zajączek, podkowa. Tutaj sprawdzimy bonus, korona. Jabłko, drzewo. Kwiat, podkowa. Koniczyna, tulipan. Baranek, słoneczko. Perła, marchewka, dzwonek, drzewo. No niestety. Ale mówię. I tak jestem bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwa. Karniec. Słońce, kurczaczek. Baba, baba i dzwonek. Tofik, wiadro. Koszyczek, kurczaczek. Tulipan, liść. Podkowa, podkowa. Kwiatek. Tutaj mogą potrolować już mi koniczyna, jabłko. Wszystko jedno. czterdzieści dziewięć. Moneta. Dzwonek, podkowa. Zajączek, biedronka, podkowa. Słońce, perła, podkowa. Zajączek, zajączek i baranek. Mazurek, perła, dzwonek, parasol. I ostatnia zdrapeczka została z numerem pięćdziesiątym. Serducho, motyla nie ma, ale tulipan, perła, kurczaczek, tulipan, ale to nie jest najważniejsze. Zajączek, baba, no jest plus, słuchajcie, perła, marchewka, kurczaczek, mazurek, dzwonek, kapelusz, koniczyna, kapelusz. Tu jest pusto, ale kochani, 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 co tu się zadziało? Jaki super koniec z paczki. Ogólnie chyba też była dobra paczka, bo no zobaczcie, dzisiaj Grały trzy zdrapki. czterdzieści sześć, czterdzieści pięć, czterdzieści jeden. czterdzieści jeden perełka pięćdziesiąt. Tu piątka i tu piątka, więc dzisiaj jest sześćdziesiąt. Wczoraj było pięćdziesiąt. Ogólnie wygrało siedem zdrapek na dwadzieścia, jest fajnie. siedem na dwadzieścia i jest sto dziesięć złotych na stówkę. Więc plusik jest. Ja bardzo, bardzo się cieszę, że się zdecydowałam na taki maraton. Powiem, że sto dziesięć złotych to jest praktycznie <laughs> zwrot z paczki, więc jest siedem wygranych, to jeszcze było wygranych co najmniej pięć. Nawet jakby były zwroty, to całkiem fajna paczka. Znaczy sto trzydzieści pięć, normalne. Dobrze, kochani, ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam jeszcze udanego, świątecznego poniedziałku. Trzech. Nie udało się znaleźć trzech wiader, ale jest perełka, jest pięćdziesiąt złotych, a nie to akurat dwadzieścia pięć pokazuje. Ale jest piękna perełka pięćdziesięciozłotowa. I takich perełek Wam życzę. No i co? Udanego świętowania. Ja już nie gderam dalej. Pa, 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 pa.